Ciche serce na każdy dzień. Człowiek często próbuje godzić to, co nie do pogodzenia, służyć Bogu i światu, szukać świętości i wygody jednocześnie. A jednak serce nie znosi podziału. To, czemu naprawdę się powierzymy, staje się naszym Panem. Prawdziwa wolność rodzi się wtedy, gdy potrafimy wybierać to, co ma wartość przed Bogiem, nawet jeśli świat tego nie rozumie. Bo tylko serce niepodzielne potrafi być spokojne. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.